Drodzy sąsiedzi, to ostatni odcinek dotyczący budowy ulicy Wilgi, Gołębia i Storczykowa. Dzisiaj skupię się na ulicy Storczykowej i jej okolicach. Ulica Storczykowa w MPZP jest oznaczona jako droga 2KDZ. Jest mowa o tej ulicy. Czyli droga zbiorcza o szerokości pasa drogowego 20 metrów. Taka szerokość drogi pozwala swobodnie na zaprojektowanie chodnika o szerokości 2,2 metra po stronie północnej, w tym miejscu, pasów zieleni po 2,5 metra z każdej strony, jezdni o szerokości 6 metrów oraz ciągu pieszo-rowerowego o szerokości 3,2 metra. Jest to najszersza ulica, licząc pas drogowy, zarówno w Nowej Woli, jak i w Zgorzale. Przedłużenie ulicy Storczykowej za rondem to droga KDL, która docelowo na MPZP będzie łączyła ten kierunek z ulicą Gogolińską. W tamtym kierunku będzie ulica Gogolińska. Będzie się łączyć na wysokości osiedla Natura od strony północnej tego osiedla. Po oddaniu obecnej budowy ten odcinek w kierunku Gogolińskiej będzie ślepy prawdopodobnie na wiele lat. Patrząc na mapę na skrzyżowanie ulic Jastrzębia i Storczykowa, rzuca się w oczy fakt, że projektowana relacja Jastrzębia-Storczykowa w kierunku ulicy Gołębia ma kąt ostry w skręcie. Ten sam problem był swego czasu na skrzyżowaniu ulicy Kieleckiej i Krasickiego i zakończył się poprzez budowę ronda. Tutaj projektant pod okiem inwestora wykonał takie właśnie rozwiązanie, które przecież było podobno projektowane właśnie dla relacji od przedszkola w kierunku Zgorzały Wschodniej. Jednocześnie projekt ten ułatwiał relację Storczykowa-Jastrzębia w lewo oraz w kierunku odwrotnym, gdyż tam kąt jest prosty. Tutaj zachowano kąt prosty względem ulic Jastrzębia i Storczykowa i skręt jest w obu relacjach łatwiejszy. Zostało to zaprojektowane specjalnie w trybie ZRID, czyli zezwolenia na realizację inwestycji drogowej, i wymagało wywłaszczenia jednego mieszkańca z działki, która nie była przewidziana jako drogowa w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego w tej okolicy. Cały projekt jest wbrew założeniom uchwalonym przez miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. Widać to w miejscu, gdzie jest projektowana droga w całym pasie nieprzekraczalnej linii zabudowy, zaczynając od tego miejsca.
Ona wraca potem na tor pasa drogowego, jaki był przewidziany w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego. Niemniej jednak, zaczynając od właśnie nieprzekraczalnej linii zabudowy, czyli wchodząc w teren, który nie był przewidziany w miejscowym planie na pas drogowy. Dlaczego ułatwiono relację Storczykowa-Jastrzębia w obu kierunkach i utrudniono relację Jastrzębia-Storczykowa, która przecież miała być tą główną relacją dla dzieci do przedszkola na Cyraneczki? Niestety wiedzę tą posiadają już poprzednicy i raczej nie podzielą się nią z nami. Jednocześnie relacja Cyraneczki-Gołębia w kierunku Wilgi i odwrotnie, czyli w kierunku przedszkola, jest pozbawiona problemu ostrego kąta, bo tutaj mamy kąt rozwarty i naturalnie predestynuje ten szlak jako bezpieczniejszy, gdyż skręty w lewo zarówno w kierunku Wilgi, jak i w kierunku Cyraneczki są po prostu łatwiejsze do wykonania. W tym kontekście wybór budowy w takim wariancie ulicy Jastrzębia jawi się jeszcze bardziej zagadkowo. Przy ulicy Jastrzębia znajduje się jedyny obszar zabudowy usługowo-mieszkaniowej w całej Zgorzale na wschód od ulicy Postępu, który pozwala na budowanie m.in. składów i magazynów. Ten obszar znajduje się w tym miejscu. Na stronie 7 paragraf 14 miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla tego obszaru właśnie znajduje się informacja o tym, że mowa jest tutaj o składach i magazynach, więc każdy może sprawdzić tą informację. Być może to tłumaczy, że ulica Jastrzębia była tak zadbana, jak żadna inna ulica w Zgorzale od strony planowania. To pod tą ulicą gięły się miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego oraz wywłaszczaliśmy prywatnych właścicieli w trybie zezwolenia na realizację inwestycji drogowej. Sąsiedzi, tymi trzema filmami, które Wam przedstawiłem, chciałem wyjaśnić, jak będzie wyglądała ta inwestycja i dlaczego tak, a nie inaczej. Mam nadzieję, że mi się to udało.